Mm, czekaj.
Siema, siema, a to znowu ja z razem...
Ej, y, włączam nagrywanie zaraz.
Razem z Wojtkiem. To jest Mar... Meme dwa, odcinek dwa.
Siemano.
Dobra, ja się wyciszę, ty się wycisz. E, I dzisiaj sobie zagramy w Tajemnicę Morderstwa dwa.
Poczekaj.
Odcinek już drugi na tym kanale, znaczy taki, wiesz, odcinek pełny.
Ej, ale weź wrzuć to w tym tygodniu, okej?
Jeden versus jeden. Okej, tylko muszę zmontować. I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie z Wojtkiem. Witam ciebie, Wojtek. Już drugi odcinek z tobą na Meme dwa.
Witam. Y, tak powiem. Y, była dzisiaj premiera filmu poprzedniego z kanału Rafała. I mm, jaki powiem? I ja wam powiem, ona była śmieszna <laughs> trochę, bo
X D. I ten Among Us wygląda trochę sas.
tam były, jak to Rafał powiedział, wstawki, ale ja bym to nazwał po prostu z piosenkę I'm coconut, coconut.
Pro...
I'm not a boy, I'm not a girl.
Dobra, wiecie co? Jestem inocentem.
Dobra. Y, mm, chwila.
I ten. I ogólnie to będziemy sobie tak biegać i zbierać monetki.
Cześć, siemanko, widzowie. W dzisiejszym odcinku gramy w Robloxa, w Murder Mystery z, razem z Rafałem.
O, tysiąc. No siemanko. Ja też nagrywam. Wpadajcie do mnie też.
Siemanko. Y,
Jak już mówiłem w tamtym odcinku.
i dzisiejszy...
Dobra, mogę powiedzieć? To?
Daj mi coś powiedzieć, bo ja y, dzisiejszy film będzie trochę zmontowany.
Poczekaj, szybciutko ja powiem. TikTok.
Może Rafał mi może pomogę.
Może pomogę. <laughs> Okej, no tak, pomogę, pomogę.
Chociaż i tak aż tak nie umiem montować.
Czy ja mam kopkuta i ja to na telefonie robiłem, więc...
Chociaż nie. Dobra, ja zmontuję film sam.
Dosyć szybko zmontowałem nawet, powiem ci,
Po prostu w CapCucie zmontuję, ale w mm, tym formacie na YouTube'a.
z cztery godziny chyba montowałem. No ja też. Coconut, coconut. A i widzowie, ogólnie mam tysiąc cztery monetki, otwierałem sobie box, bo chcę godly dostać.
No proste.
Ale ogólnie to co ja mam zrobić teraz, ludzie?
E, tymczasem ja, który ma e, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, jestem szeryfem. Więc jeśli jesteś mordercą, to wybij wszystkich i zrobimy jeden versus jeden.
Ale ty nie wydawałeś, nie? Nie jestem, niestety nie jestem. Ach, tak se myślę, stary.
Aby na pewno?
Nie, na pewno nie jestem. Tak się zastanawiam.
Okej.
Chciałbym sobie kupić ten farba w sprayu, ale to trochę dużo kosztuje, pięćdziesiąt złotych. A, albo ewentu...
Okej.
O kurde! Laska! Laseczka, uważaj.
Pani Bekon.
O! Ale...
Nice shot. I teraz będzie bekonowa bekon.
Nie, dobra, no dobra, no dobra. Ej, a wiesz co? Ile masz piłeczek? Ja trochę... Ej, wiesz, że w ogóle miałem ten system sobie zrobiłem na piłeczki? Bo y, ktoś tam zrobił film.
Ale
Patrz, patrz. I teraz nie wiem, co się dzieje i mamy takie trzy sekundy. O, i teraz? O, i teraz nie wiem, co się dzieje i mamy takie trzy sekundy.
Among Us wygląda trochę sus.
Taki spray. Taki spray. A ja mam pięć tysięcy czterdzieści osiem.
ja Banana Stick y, mnie zaprosiła do znajomych.
Kto?
No?
Kto?
Banana Stick albo Twitter sześć.
O! Barbie. A, ta, ja Barbie.
Nie, taka
Sent? Aha, mam maksymalny mi.
taka w szary.
Wink. Bye bye, bye bye. E, friends limit. Ej! Przyjęła mnie! Ta! Banana sticky przyjęła mnie.
No, a mi wysłała zaproszenie. Nie wiem, czy przyjmować.
Przyjmij.
Okej, poczekaj.
A ja ją zaprosiłem w ogóle. Ja ją zaprosiłem i mnie przyjęła. Więc chyba, no chyba, no wiesz. No ty! A nie, przepraszam.
Ale wiesz, że wszystko to psuje całą zabawę.
Ja nie mogę wycinać, ludzie. Ja nie mogę wycinać, bo ja podczas montażu zauważyłem, że jak wycinam w tej mojej aplikacji X-Recorder, to ja wtedy mam dosłownie y, ten głos. Się cofa głos. Mam taki y, opóźnienie głosów z filmem, jak robię cięcia. Więc nie mogę robić cięcia w tym mojej aplikacji. Więc muszę później zmontować film. Bo wtedy głos będzie. Dobra, kurwa, pierdolę, będzie skipnij. Kupię i zobacz, patrz. Patrz, co wyłapałem.
No pokaż.
Patrz, patrz, patrz.
O!
Nawet fajne, nie? Tak za darmo.
Ciekawe.
Ale nie, nie tak nie żulowałem długo. Tak z, może z trzy razy tak wpisałem, cztery. Jest, a to i tak fajne, zielone jest. Jest chyba fajne.
E,
Ej, szczerze, mój film będzie trwał pół godziny teraz. Albo, ej, wiesz, że mój ten film, co nagrywałem, trwał pół godziny i ja go zmontowałem tak, że trwa osiemnaście minut? Ten, co premiera dzisiaj była.
bo przyspieszałeś moment.
Tak, przyspie- przyspieszałem i usuwałem ten, usunąłem jedną rundę. I nie kil- kilka rund usunąłem, gdzie byłem inocentem, bo trochę za dużo było tych rund.
A ja coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem.
<laughs> Ja sobie ludzie zbieram na teraz na uprawnienia, chyba na, na hastę, na sprint. Żeby sobie zbierać szybciej te piłeczki, bo słyszałem tipy.
A.
Nie, że trzeba piłeczki zbierać, to sobie kup sprinta, żeby szybciej lepić.
Dobra, ja na to.
Masz?
Nie, nie mam.
A, powiedziałeś, że ma. Teraz? A co ty powiedziałeś?
Ja na to, a nie mam to.
Ja zbieram to też. Na to. I w ogóle ile masz piłeczek?
Ej, ja pokazałem widzom na to.
A ile ty masz piłeczek w ogóle? Znaczy piłeczek na tego, na boksa. To ile masz na boksa?
Sobie sześć piłeczek i mam.
A na boksa ile masz? Jeszcze... O kurde, co ja zrobiłem?
Yy, czekaj.
A bo ja wiem, patrz, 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 fajnie, patrz.
Na boksa mam dwieście.
A ja na boksa mam dwieście siedemdziesiąt pięć. Czyli jeszcze w tym odcinku raczej, w tym odcinku odblokujemy boksa, sto dwadzieścia pięć piłeczek.
Ej, ja serio zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, już wiem.
O, szeryf. Dobra, widzowie, miałem się żegnać, ale mam szeryfa, więc... E, no, no, oczywiście gramy, no, przepraszam, no. Ale no, trzeba tutaj sobie zagrać. Nagrałem jeszcze ten, chwaliłem się. Ale jaki trade zrobiłem w ogóle, ludzie. Dałem jakieś rzeczy zielone za zielony. On mi dał eventowe, nie? Jakieś głębokie morze, którego nie miałem. Ej, dobra, do dwóch razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Ej, Wojtek był! Ej, Wojtek był mordercą! Wow! Ej, wow! Ej, to było ładne. Zostawcie łapeczkę, nie?